Hey Siri.
Mm-hmm.
Do you wanna go out sometimes?
I don't want from much.
<laughs> Czekaj. Hey, yo, Siri. A. Hey, Siri. A, to jest gość, zapomniałem! Nie, dobra, idziemy dalej. Przecież sobie. Dobra, fanarty. Edward Nygma, tutaj Van Bones Art. Jak zawsze dobra robota. I w końcu fanart z aktualnymi włosami. Dobrze, już nie z grzywką. Sprzed trzema laty? Trzema latami. Sprzed 3 lat.
Zegar to jest czas, Gulten Koper to jest Mars. Lecisz w kosmos Elon Musk, a korozja to twój brat. Naprzód meta, rura gaz, McQueen jedzie, guma trzask. Na flakucie robi patrz, całe trybuny.
To jest też bardzo fajne. To jest, wiecie, z czym mi się to kojarzy? Była taka gra przeglądarkowa, co chodził gościu z piłą mechaniczną. Była, wiecie, perspektywa 2D i chodził tak jakby przecinał wszystko przed sobą. I elementy otoczenia i ludzi. Zapomniałem, jak się nazywa. Schoolboy? Schoolboy! School Kid! School Kid albo Schoolboy. Jakoś tak. Tam Schoolhead, nie pamiętam. Ale mega mi się z tym kojarzy, zajebiste. Podoba mi się. Gdybym cały czas siedział w produkcji gier, to na przykład można by użyć takiego rysunku do, jako wiecie, jako model postaci, jako sprite. Projekt wzorów na merch, który prawdopodobnie nigdy się nie pojawi, ale miałem fajny pomysł, więc jest. Pozdro dla Severin Arts na Discordzie. Kurde, to widziałem. To widziałem, bo wcześniej przypadkiem odpaliłem sobie ten kanał. Tak samo z tamtymi fanartami. Jeżeli chodzi o merch, to jest fajny wzór. Na przykład ta czaszka mi się podoba. Tylko że jeżeli chodzi o merch, to kwestia jest taka, że merch nie kończy się na tym, że walicie wzór na bluzie, czy tam na koszulce, nie? Ja nie zaprzeczam, kiedyś być może jakiś merch zrobię, tylko że nigdy nie robiłbym tego na zasadzie, nie wyjebałbym kurwa loga Enigma na całą bluzę, nie? Bo też, kto by w tym chodził? Taki, mija się to z celem, nie? Trochę taki kurwa 2012 vibe. Ale jakby na przykład przerobić tą czaszkę na jakiś jeszcze bardziej minimalistyczny design i dać to tak jakby, trochę to albo nawet zostawić to kurwa z tyłu, tylko trochę tak jakby podziałać nad tym, żeby to było jeszcze bardziej minimalistyczne i wiecie, jeszcze pomyśleć nad tym jak, bo teraz bardzo popularne są na przykład wzory takie niestandardowe, wiecie, nie tak, że macie tutaj gdzieś z przodu bluzy wzory jak na 90% koszulek ze wzorami, ale tylko na przykład wiecie, jest jakiś motyw na rękawie czy coś. Fajnie było ogarnąć coś takiego fajnego. Ale to trzeba by było już przekminić. To jest grubsza przekmina. Reklama Kidropa na plecy i chuj. <laughs> Kurwa, ej, to jest zajebisty pomysł, ja pierdolę. I pierdolę jakieś kurwa bardziej przekminione designy. Ja po prostu wpierdolę logo Kidropa na bluzę i napiszę kod Enigma. Stary, ty to masz web. Wasze umiejętności, nowy kanał na Discordzie. Jestem w szoku, jak dużo potencjalnych, jak to się mówi?
Nie miejsc zbrodni. Nie, znaczy kowali też, ale bardziej mi chodzi o nie miejsca zbrodni, tylko to jak macie murder weapon. <laughs> Kurwa, jak to się mówi? O! Ile potencjalnych narzędzi zbrodni tutaj się mieści na tym kanale. Trochę się zaczynam was bać, będę z wami szczery, bo nie spodziewałem się, że tyle będzie siekier, noży i tego typu rzeczy na kanale Wasze Umiejętności. Bardziej spodziewałem się ludzi, którzy będą robić kółka z dymu, na przykład jak już było raz w filmie. Ale ciekawie, ciekawie, dobra, zobaczmy, czym to jest. Urywki z budowy silnika pod stół. Z budowy silnika pod stół? Kurwa, Dominik Torero. <laughs> Dawaj do Chargera wpierdalaj! Nie no, wygląda zajebiście. Tylko czy to działa? Czy to jest w pełni działający silnik? A to jest stolik, no tak. Uuu, ciekawe, ciekawe. A to co? <laughs> Jebany! Dobrze, dobrze, dobrze. Skillowo. Ała, kurwa, rzeczywiście. Widzicie, kolejna siekiera. Boże święty, czy to jest jakiś przekaz podprogowy? Czy ja powinienem się was, kurwa, bać? Spoko, cieszę się, że macie zajawkę, ale jakbym kiedyś się na jakimś evencie pojawił czy coś, to zostawcie ją dla siebie, nie? Strzelam kręgosłupem, czy to jest normalne? To był mój kręgosłup. Czy to jest normalne? <laughs> Oj tak, byku. Dobrze jest, dobrze jest. Dalej, dalej, lecimy do autorskich memów. Zobaczmy, co tu się pojawiło. Czy to jest woda? No. Czemu? Mordo. <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, szklanka mi pękła w ustach.
Stary, ty kurwa szczęście masz, że sobie nie pociąłeś ust. Kurwa głąbie. Ja pierdolę. <laughs> Jestem zabójcą demonów. O kurwa. Mój brat z tytułem inżyniera, moja siostra znająca medycynę. Ja, który zdołałem zwalić do wszystkich 151 oryginalnych Pokemonów. Nice! Ale kozakuwa. Super. Procek wpłynie, skurwysynie. Kurwa. O, kanapka w pionie. Kurwiszonie. O, nienawidzę was. Grand Theft Auto. Steely Willy Automobili. Monitor z dupą, a ty co? Nadal sam? Kumpel pracuje w Ikei, więc na urodziny dostał od nas tort. <laughs> Ja pierdolę. Nice. Mój pierwszy pocałunek z Polakiem. <laughs> Możesz być w tym dobra, spróbuj sama. <laughs> Kurwa, cimci rimci. Not safe for work? To czemu to kurwa jest na tym kanale?
Jestem zawiedziony, ale nie mogę powiedzieć, że to nie jest. No rzeczywiście jest to not safe for work. Nie róbcie tak w pracy. No, zgadzam się, no ok. <laughs> Ja pierdolę.
Teraz w Media Expert uruchamiamy i konfigurujemy zabezpieczenia Twojego nowego sprzętu, wgrywamy antywirusa i podłączamy akcesoria.
Nice.
Caution horses? <laughs> That seems like a strange thing to warn somebody.
Dajcie nam pieniądze, dajcie nam pieniądze.
To każdy streamer na Twitchu. Ja pierdolę.
Ну, вот как спортсмены это делают, да? Значит,
Ej, ej.
Nie, kurwa, nie, nie, proszę cię.
Ja pierdolę. Kurwa.
Lekcja pod tytułem Dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Żeby sprawnie dodawać i odejmować ułamki o różnych mianownikach,
Kurwa.
This was still a fun game. You know, I'm glad I met you.
Yeah, I was glad to meet you too. We should really hang out with my high school friends.
Wait, high school?
Yeah, I'm 14.
<laughs> Ja pierdolę.
So why do you want to marry my daughter? Well, to be honest, sir, she has a fat ass. That's the same reason I married her mother. <laughs> You have my permission.
Czy to działa? Myślicie, że powinienem <laughs> podejść do rodziców dziewczyny i powiedzieć: no, to wasza córka to ma grubą dupę. <laughs> Nie, no kurwa. Nie, nie, nie.
Poproszę dwa piwa. Pan chyba żartuje.
Ty pierwsza zaczęłaś.
Z czego to kurwa jest?
Młodość bez procentów. Widzisz? Reaguj. Maciek Gleba, Florence.
<laughs> Przepraszam bardzo, kurwa, co? Czy ja wam opowiadałem, co ja kiedyś odjebałem w Darłowie w Krakowie, kurwa, na wakacjach? Ja kiedyś... Była taka uliczka, nie? I ja się oddzieliłem od mojej rodziny. Poszedłem na drugą stronę, tutaj chodziłem sobie ja po chodniku, tutaj gdzie jest ten typ, powiedzmy. I cała reszta mojej rodziny szła tam po przeciwnej stronie. Ja się chyba obraziłem na nich. Nie wiem, ja tam szczerze byłem, parę lat miałem. <laughs> I patrzyłem się na nich cały czas i kurwa, zajebałem głową o słup, który był przede mną, o znak jakiś. I kurwa, przeprosiłem ten znak i poszedłem dalej. I oni nagle kurwa brecht. Ja takie miałem, the fuck? Czemu oni się śmieją, nie? No i ogólnie po fakcie mi powiedzieli, <laughs> że kurwa, Że kurwa... No, to słup był. I że słup przeprosiłem, kurwa, jak głupek. I przysięgam.
Jaka jest najdziwniejsza rzecz w waszym pokoju, o którą zawsze wszyscy pytają?
Znak drogowy, znak drogowy, flaga Bośni i Hercegowiny, flaga Egiptu, rozkład jazdy tramwaju, Body Pillow ze mną i Janusz Korwin-Mikke.
Nice!
Estuvo muy buena.
Jej! Wow!
Wystąpieniem, że dziecięcy telefon zaufania działa całą dobę, 7.
Tak, nawet nie całą dobę, to nie jest prawda. Nie jest prawda, że działa całą dobę.
Powiedział, bo nie chcę powiedzieć o tym, chcę powiedzieć tylko o tabletach. Działa całą dobę, panie redaktorze, i proszę próbować, na pewno się pan dodzwoni. Proszę tutaj naprawdę fejków nie siać i
Najpierw sprawdźmy, jak działa telefon zaufania całą dobę.
Witamy na bezpłatnej linii telefonu zaufania Rzecznika Praw Dziecka.
jakieś problemy techniczne.
Informujemy, iż telefon czynny jest od godziny 8:15 do 20:00.
Dziękuję serdecznie, to wszystko.
Wszystkie rozmowy są nagrywane.
Panie redaktorze, za chwilę sprawdzę, dlaczego takie nagranie jest, co nie znaczy, że telefon nie działa, bo zapewne się może połączyć.
Ja pierdolę.
Różne tu mieliśmy <laughs> sytuacje, ale ja przed chwilą na żywo dzwonię, a pan mi mówi, takie nagranie mamy.
Hey Siri. Do you wanna go out sometimes?
I don't want for much.
Czekaj. Hey, yo, Siri. A. Hey, Siri. A, to jest gość, zapomniałem! Nie, dobra, pierdolę, idziemy dalej. Kurwa, przecież ja sobie...